Jak widzicie, kochani, jest to V sześć.
Oj,
Nie? Tak, Calibro.
Tak, jedzie sama, sam jedziesz.
No słuchajcie, jedziemy po nowe auto, także niespodzianka. Myślę, że tego się nikt nie spodziewał, co będę kupował. Sam w ogóle nie miałem, nawet nie myślałem o tym, żeby kupić taki e, samochód. Długo szukałem, muszę się przyznać. E, jak już się domyślacie, po tytule jest to Calibra. Niestety druga, bo mam już jedną, sami wiecie, także niestety będę musiał tą e, fioletową sprzedać, ponieważ nie mam ani tyle miejsca, ani czasu, żeby dwie robić e, naraz. Przy tej fioletowej też dużo już zrobiłem, można powiedzieć. E, to nie jest tak, że tak ją kupiłem i tak sobie ona stoi, po prostu ja ją kupiłem dwa lata temu, też żeby sobie ją odnowić i tak dalej. Niestety ten projekt dużo pieniędzy e, pochłonął, e, ponieważ jak ją kupowałem dwa lata temu, nie było nawet biegów w niej, nie działały reflektory, instalacja elektryczna praktycznie nie istniała w tym samochodzie. Był strasznie zaniedbany, jeżeli chodzi o środek i tak dalej. Także na dzień dobry trzeba było dwa tysiące euro prawie wyrzucić w warsztacie, żeby zaczęło w ogóle hamulce działać czy cokolwiek w tym samochodzie. No i po dwóch latach już tak teraz stwierdziłem, że no jednak mi się zawsze marzył ten dwa i pół silnik. Zdarzyła się, słuchajcie, okazja, żeby kupić dwa i pół, jeszcze w wersji D T M, takie jak wychodziły kiedyś w takich specjalnych edycjach Opel Calibra. Na pewno pasjonaci wiedzą, o co mi chodzi. To udało mi się znaleźć właśnie takiego D T M A dwa i pół. No niestety jest małe ale, to wam pokażę na miejscu, właśnie jadę e, ją kupić. E, mogę wam teraz powiedzieć, że auto stoi sześć lat e, w garażu. E, nie była sześć lat odpalana, dlatego też wysłałem tam od razu lawetę, żeby po prostu mi to zabrała, bo nie będę jej odpalał. Także dużo, dużo pracy nas czeka. Myślę, że też dużo filmów nas czeka z tym samochodem. No musicie jeszcze trochę poczekać, dojadę na miejsce, pokażę wam e, mniej więcej o co chodzi. Także zapraszam do oglądania. No jesteśmy coraz bliżej, coraz bliżej. Już się nie mogę doczekać. Fajne tak było widać.
O, kokpit jest w środku.
Widzisz, ten ma tutaj zeszły lakier.
Zadowolony?
No jak? Pewnie, że zadowolony. <laughs> No i co, mamy naszą Calibrę? Kupiliśmy, no nie, nie nagrywałem wam, jak ją ładowaliśmy na lawetę, bo trochę się namęczyliśmy, bo jest samochód niski. A pan przyjechał tutaj bardzo wysoką lawetą, ale daliśmy radę, podłożyliśmy klocki. Jak widzicie, kochani, jest to V sześć D T M edycja, naprawdę się jaram. Cieszę się, jest dużo pracy w niej, bardzo dużo, ale ją zrobimy sobie. No patrz, jak ona wygląda. Zielony, piękny kolor D T M-u. No słuchajcie, Piotr mi przywiózł tą V sześć tutaj na miejsce. Słuchajcie, jeżeli byście chcieli lawetę, fajny, fajny serwis tutaj. Tutaj jest numer telefonu. Możecie śmiało dzwonić do Piotra, jest naprawdę odpowiedzialny chłop i ma super ceny. Także mogę wam naprawdę polecić, że jeżeli chodzi o ceny i o serwis, to jest numer jeden w Holandii. Także jakby co, też rzucę na dole wam link w opisie do lawety. Także nigdy nie wiadomo, kiedy się przyzda, prawda? A my co robimy? Zwalamy teraz ją tutaj, damy ją tutaj właśnie bruk. No i co? Jutro zaczynamy się za sprawdzenie, co brakuje, co nie brakuje. Także oglądajcie odcinki. Stoi niunia. Nie?
Ten, czy tam ktoś ma te ręcznik, kurwa. Nie, normalny hamulec będzie miał. No zobacz, czy jest twardy.
Cicho, bo ja tu mam... Ja tu nie wiem, jak tu wejść w ogóle.
Ale jest twardy hamulec?
Chwila. Twardy, no.
No dawaj. Powolutku spróbuj. dziesięć centymetrów.
Dobra. No teraz jest bez biegu.
No. No widzisz, no to hamuje, dobrze.
Hamuje.
No dobra, dobra, bo to przecież...
Tylko kierownica skrzywiona, nie widzę, czy ona ma prosto koła, czy nie.
No dobrze.
Widzicie?
Dobrze, dobrze.
Zostaw otwarte drzwi, co?
Będę ci mówił. Dobrze, dobrze, dobrze.
Zjeżdża.
Dobrze, dobrze. Kalibra to jest kalibra, nie zawsze.
A przód idzie dobrze?
Dobrze idzie.
Pierwsza przejażdżka kalibrą.
Tak, jedzie sama, sam jedziesz. Nie ma na lince. Widzisz, jak wam teraz zeszło? Tłumiki nie, poczekaj powolutku. No dobra. Poczekaj. Jeszcze podłożę pod, po klocku, żeby te tłumiki już nie, nie szumiały.
Słuchajcie, sami widzicie, co tutaj jest do zrobienia, także <laughs> dosyć dużo do zrobienia jest, ale i tak się cieszę jak dzieciak. Piotrek mi to pomaga właśnie zjeżdżać nią, ale muszę wam przyznać, że ciekawe.
No dobra, dobra.
Jak?
Okej.
Jest?
Okej. Dawaj, dawaj.
Przód też idzie.
Tak, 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 tak. No widzisz, nawet nie. Tam dobrze jest napisane.
No dobrze jest.
Silnik jest dobrze.
Tak?
Dobra.
Teraz musisz zamknąć. Tam auto będzie.
Dobra.
Przypnij może.
Teraz. Jo, tu chwila.
Wykieruj tak, żeby dobrze było.
No właśnie.
Jeszcze ona prosto trochę musi zjechać. Leciutko.
No.
Czekaj.
Pomóc pchać?
Tylko że poczekaj, bo ja tu nie mogę. Może tak trochę damy? Nie, nie, nie mogę.
No. No dobra, teraz ty wykieruj jak chcesz.
Dobra, dobra, bo ja nie mogę teraz kierować, bo jest zamknięte.
To z tej strony.
To ja w tej strony pójdę kierować, no.
No.
Super, udało się.
Ten bus tak trochę źle stoi. A mogłem jeszcze tak do tego pojechać, wiesz?
Jo, ten bus. Albo wiesz co, ona trochę może iść tak w sumie.
Tak może iść i teraz mi się odbijać, pojeździ. Powinna się teraz odbijać.
Trochę niech tak idzie sobie.
Ale trochę odbij, żeby było...
Jo, i teraz trochę odbić, no.
Żeby się wyprostowała, nie?
Da.
Mocno kołami.
Kurwa, tu zamknięte jest.
<laughs> A teraz nie wejdziesz. No to nic, niech się cofa. To będzie lepiej więcej odbić. A szyba się nie otwiera.
No kurde, otwiera, ale by musiał być akumulator.
Wie pan co? Zrobiliśmy błąd, bo mogliśmy tutaj zostawić miejsce parkingowe swoim samochodem.
A, no macie rację. No, dobra, dobra.
Czekajcie.
Wyjdziesz już?
A może ja wejdę do środka, co? I ci będę to kierować.
Wiesz co? Jo.
To jest chyba pomysł.
O. Bo ta podsufitka mnie zmartwiła.
This is really crazy.
No. Słuchaj, zobacz. sześćset siedemdziesiąty ósmy numer D T M Edition. Słuchajcie, zobaczcie, co tutaj jest. Na razie tutaj jeszcze nic nie ma. Sami widzicie, co tu się stało. Tutaj właściciel po prostu ją rozmontował, chciał ją wszystko od nowa złożyć, ale no nie udało mu się to. Także co, będziemy to robić wszystko. Będziemy dużo montować. Słuchajcie, jeżeli was interesuje to teraz, <laughs> co ja będę z nią robił w ogóle, dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję na tym kanale, żeby to się cały czas nam budowało. Także jeżeli nam się kanał będzie też wzrastał, też będę może miał więcej funduszy, żeby zrobić tą kalibrę. Także zapraszam do następnego odcinka. Cześć!